No witam cię serdecznie, to jest kolejny odcinek z gry Roblox Toilet Tower Defense i dzisiaj jest dla mnie wielki dzień, bo przetestuję sobie tego Sinister Titan T V Mana. Wziąłem go za Upgraded Titan Cameramana i dla osób, które, ojejku, słuchajcie, opiłem się znowu, w ogóle dzięki za każdego lajka, nie wiem, czy to już powiedziałem, ale czekajcie, bo okej, musiałem zrobić krótkie cięcie, bo opiłem się znowu gazowanego przed nagrywaniem i wiecie, ja tu zaczynam gadać, no i mi się odbija niemiłosiernie. Słuchajcie, event świąteczny się skończył, udało mi się go ukończyć całego, musiałem tam dwa tiery dokupić za Robuxy, także osiemset Robuxów, bo chyba czterysta było za jeden tier. No i mam Sinister Titan T V Mana, sześćset tysięcy osób go ma, co oznacza, że ma go mniej osób niż Upgraded Titan Cameramana, więc to jest całkiem, e, wydaje mi się, w miarę unikalna jednostka. No i dzisiaj właśnie za Upgraded Titan Cameramana go sobie wziąłem, zamieniłem go i sprawdzimy, jak nam pójdzie na Nightmare'ze z tą jednostką. Ja wam powiem tak, o, wziąłem tę mapę, trochę przez przypadek, ale dobra, znaczy to nie ma chyba aż takiego znaczenia, mam nadzieję, że dam radę na Nightmare'ze. Mamy drona, mamy Mace Cameramana, mamy Green Laser Cameramana, no i mamy oczywiście Santa T V Mana. Szczerze, to, to on się chyba tak nazywa, nie? Santa T V Man. Santa T V Man to jest chyba najważniejsza jednostka, yy, tak szczerze, z tych wszystkich jednostek, <laughs> które ja mam. To jest najważniejsza jednostka, bo to jest jedna z nielicznych jednostek, które farmią, a farmienie w tej grze jest naprawdę podstawą. Podstawą, no bez farmienia za daleko nie dotrzecie. Hej, ja potrzebuję już kolejnej fali. Dobra, nie, jeszcze nie ma. Przeskakuj na kolejną falę, dobra. E, mamy Green Laser Cameramana, on oczywiście tutaj ładnie będzie nam temat ogarniał. Mm, dawno na tej mapie w ogóle nie grałem. To jest ta mapka, która chyba została, no tak, to jest najnowsza mapka aktualnie, znaczy ona już trochę ma oczywiście, ale no jakby wiecie, o co chodzi, jest najnowsza e, ogólnie, została dodana jako, jako ostatnia, e, ostatnia mapka. No i słuchajcie, e, też mam takie ogłoszenie, e, zapraszam was też na mój główny kanał, bo dzisiaj wrzuciłem tam fajny odcinek, odcineczek z Brawl Stars, także jeżeli gierka was interesuje, e, zarówno Brawl Stars, jak i The Battle Cats, nie wiem, czy kojarzycie, zapraszam na mój główny kanał, link do niego macie oczywiście również w opisie tego filmu. Też sorki trochę za chaos, ale tak naprawdę dopiero co wróciłem, wiecie, wróciłem od mamy. Byłem u mamy na obiadku, wiadomo jak to, <laughs> jak to czasami się, się do mamy jeździ na obiadek. Znaczy może nie wiecie, no ale ja już wiecie, ja już mieszkam sam, ale czasami do mamy na obiadek chętnie wstąpię, zwłaszcza że mama kupiła sobie dwa nowe koty, no i słuchajcie, te koty są mega spoko. <laughs> Są totalnie, wiecie, mega, mega spoko ko- kociakami, lubię tam przyjeżdżać i po prostu obserwować, co one, co one robią. No ale dobra, uu, dwa tysiące dziewięćset H P może być ciężko. Ten um, Sinister Titan T V Man, on się tak nazywa? Ja nie wiem, sorry generalnie jak ja plączę te nazwy. Niestety mi się to dosyć często zdarza, no bo te nazwy są takie, wiecie... <laughs> Te nazwy są jakie są, nie? Czasami ja, ja nie wiem, nie ogarniam. One są bardzo podobne, czasami, wiecie, są jakoś tak odrobinę tylko różne. Ja też nie siedzę w tym całym lore tego Skibidi i tak dalej, nie? No nie siedzę w tym, nie oglądam tego, więc e, no może, możliwe, że gdybym oglądał, to bym wiedział trochę więcej. W każdym razie e, ta, ta jednostka z eventu Fajnie może zastępować tego Upgraded Titan T V Mana, tak mi się wydaje. Oboje, obie jednostki są jednostkami mitycznymi, więc e, tutaj też, wiecie, nawet pod, po, jeśli chodzi o zwykłą rzadkość, to te jednostki są tak naprawdę takiej samej rzadkości. E, natomiast zobaczymy, jak z damage'em, nie? Wydaje mi się, że on ma dużo większy damage, natomiast prawdopodobnie wolniej atakuje. No zobaczymy, zobaczymy w praktyce, jak to wygląda. Póki co ulepszam sobie dwóch Green Laser Cameramenów i wydaje mi się, że tak, e, postawimy tutaj zaraz, e, zaraz drona. Zdecydowanie pyk, lecimy z dronem. E, no i spoko, trzysta, osiemset, osiemset, pięćset, mhm. Co by byśmy chcieli? Dobra, ulepszmy sobie najpierw tego, wszystkich poulepszamy na trzeci poziom. No i czekamy na możliwość postawienia tego, tej naszej nowej jednostki. No na początku nie będę st-, starał się jej oczywiście stawiać, to znaczy jeszcze w tym momencie nie będę jej próbował, próbował postawić, bo to wiecie, też nie ma sensu. Jeżeli jest taka droga jednostka, to nie ma sensu, ustawmy go na strongest na początku. Nie ma sensu próbować jej tak wcześnie stawiać, nie? Bo ona i tak prawdopodobnie jest lepsza w momencie, w którym kupicie jej już odrobinę upgrade'ów. No już, znaczy w sumie nic mi się tu nie przedostaje. Stawiamy tego, u, ale on jest, ty! Co on tak di- diabelsko wygląda, nie? I jak, zobaczcie w ogóle, jakie on ma dziwne pole ataku, jakby ma dwa pierścienie i jeszcze jakby miał obszarowy atak. Może tu go się bardziej opłaca postawić, co? Jak on atakuje? <laughs> No, nie atakuje, bo poszedł spać, wstawaj, <laughs> wstawaj, robota jest do wykonania, ja za coś płacę. I to dosłownie za coś płacę. To przecież musiałem zapłacić za tą jednostkę. Czekajcie, potrzebuję tego za cztery tysiące teraz. Bardzo pilnie potrzebujemy tego upgrade'u, żeby zatrzymać tego Mutant Toilet dwa kropka zero. Dobra, e, dostawmy mu po prostu bota, co? Dostawimy mu bota i on będzie podnosił tego Sinister Titan T V Mana. Damage siedemset pięćdziesiąt, dwadzieścia radius, cooldown zero pięć, niski cooldown. Pierwszy upgrade już bardzo mocno go wzmacnia. I co on zadaje? No tak, zadaje obszarowy damage, bo zobaczcie, ten atak faktycznie leci obszarowo. I ten obszarowy damage zadaje fajnie w sumie. Czekajcie, pyk, ulepszymy go jeszcze. Okej, speed attack nam nie wzrósł, natomiast range nam wzrósł o, o dziesięć chyba w stosunku do pierwszego poziomu i sporo obrażenia nam wzrosły. Ale teraz na, między drugim a trzecim poziomem obrażenia aż tak nie rosną, bo rosną teraz o sześćset, a poprzednio nam wzrosły o... Z tego co widziałem, to nie wiem o ile, ale o dużo. O tysiąc dwieście chyba nam wzrosły. Ej, fajnie wygląda, nie? No, nie wiem, wygląda tak trochę niepokojąco. Tak trochę dziwnie. <laughs> No dobra, ważne, że daje radę. A wygląda na to, że daje. Fajnie, że mamy tego drona też. Wydaje mi się, że ten dron też sporo pomaga. No sytuacja ogólnie, odkąd postawiłem tę jednostkę, to też sytuacja się uspokoiła. Nic się nie przedostaje. Mm, on co jakiś czas...
Nie no, on po prostu... Czekajcie, bo on zadaje damage obszarowy, ale co jakiś czas też atakuje taką jakby kulą, tak jak teraz widzicie, nie? Dobra, ulepszmy go jeszcze. I co jest na kolejnym poziomie? Range rośnie, ale nie o dużo. I damage rośnie prawie dwukrotnie. Ale sześć tysięcy, no to jest... Uuu. Aż się ten zmienił, te, zmienił wygląd mu, nie? Teraz glowa ma na telewizorze. <laughs> W sensie, wiecie, ten efekt taki, tą poświatę glow. Spoko. Myślę, że dużo mi tu pomaga to, że mam tego robota, tego Repair Drona. Gdybym nie miał tego Repair Drona, to prawdopodobnie nie, dał, nie dawałbym sobie rady, bo dużo moich jednostek byłoby stunowanych, ale przez to, że mam tego drona, to w sumie nie muszę się aż tak martwić o te stuny, bo to wszystko całkiem gładko idzie. Przynajmniej póki co, nie? Póki co idzie naprawdę mega, mega spoko. Muszę poulepszać sobie farmy, żeby jak najszybciej wbić maksimum farm. piętnaście jednostek można tylko postawić, więc ja tak naprawdę niedługo będę miał już limit. Tego mogę jeszcze w razie czego ulepszyć. Uuu, ten tylko jest na trzecim poziomie, ten Green Laser. Hmm, no to może chcielibyśmy zacząć od zbudowania go na poziom piąty. Wydaje mi się, że to by nie było takie głupie. Mm, no bo na przykład takie Rocket Toilet, taka rakietowa toaleta, no to jednak może nam trochę zrobić. W sumie jest, ona się dosyć szybko porusza. Pyk. No i elegancko, dwóch Green Laser cameramenów, a przypominam, że mogę mieć czterech, jeżeli bym chciał. Okej, on fajnie tutaj radzi sobie, jeśli chodzi o obszarową właśnie defensywę. Ciekawe, co jest lepsze. On czy e, Upgraded Titan T V Man? Ogólnie gram teraz Nightmare'a, bo muszę grindować kasę, bo chcę zrobić opening dla was na odcinku jakiś fajny, więc e, żeby, wiecie, podrobić te nowe jednostki. Znaczy, no już nie... Znaczy, dalej nowe, no ale z poprzedniego, z najnowszego update'u, nie? No ale ten najnowszy update to już jest w, grę, w grze od, chociaż nie wiem w sumie od ilu dni, od kilku dni. No to nie, to w sumie to są najnowsze jednostki. Bo tak się zawahałem, bo wiecie, są takie osoby, że powiecie, że coś jest najnowsze, a one powiedzą, no przecież to już jest od dwóch dni. <laughs> No to dla mnie to jest najnowsze, ale dla niektórych, wiecie, najnowsze to jest jak dopiero, nie wiem, z dziesięć minut w gierce, nie? Dlatego, dlatego się tak zawahałem. Dobra, bo widzę, że odrobinę tracimy kontrolę, więc pora, pora ją odzyskać, nie? Pora chociaż spróbować ją odzyskać. Um, dobra, elegancko. Musimy tu ulepszyć na kolejny czwarty poziom. No w końcu to Nightmare, nie? W końcu to Nightmare, więc muszę mieć z tyłu głowy, że... No i mapa też, wiecie, wcale nie taka nie wiadomo jak prosta. Nie, nie mówię, że jakaś trudna, nie? Też nie przesadzajmy, no ale no nie najprostsza mapa. A gdybym tutaj postawił, o, w ten sposób, też wydaje mi się, że fajnie to by działało. Czy nie? Postawmy drugiego, bo ten upgrade jest faktycznie drogi. Dobra, ulepszmy za te osiem tysięcy. dwanaście tysięcy na piąty poziom. Okej, ale teraz cztery tysiące siedemset damage'a co zero przecinek cztery sekundy. No to jest dosyć sporo. To jest dosyć sporo, to trzeba przyznać. Tak naprawdę opłaca się je stawiać i ulepszać na drugi poziom, bo na drugim poziomie macie naprawdę spory, spory przyrost tutaj. Wydaje mi się, że drony będę musiał jeszcze odrobinę poulepszać, bo ten jeden tutaj to aż czterech tych musi, a czy aż pięć jednostek w sumie obsługuje ten dronik, co tu lata, więc go sobie szybciutko ulepszymy. Mm.
No i co? Czy ja to za dwanaście tysięcy? Zanim kupię coś za dwanaście tysięcy, to myślę, że chciałbym trochę zupgrade'ować bardziej farmienie. No i może tą jednostkę za pięć tysięcy, nie? Ten upgrade. pięć tysięcy to spoko, a zobaczcie, pięćdziesiąt tysięcy obrażeń co dwie sekundy. A on atakuje cztery tysiące siedemset co zero przecinek cztery sekundy. Czyli, tylko że on ma atak obszarowy, ale w cztery sekundy zadaje mniej obrażeń niż ten w dwie. No tylko, że mówię, ten ma atak obszarowy, w sensie ten Sinister Titan T V Man, więc to też nie jest tak, że do końca można to tak porównywać. No ale wie-, wiecie, o co mi chodzi, nie? Więc całkiem w sumie jest O P, O P ten Mace Cameraman. Szczególnie po tym najnowszym update'cie, w którym, tak jak mówię, jak mi się wydaje, że dostał buffa. Pyk. Dobra, mamy już trochę tych Mace Cameramenów postawionych. Dwóch oczywiście zostawiam na first. Mi się wydaje, że oni też mają jakąś możliwość blokowania pierwszego stuna, bo już któryś raz zauważyłem, że coś ich atakuje, a oni tak jakby to odbijają. No dobra, bo zaczyna się robić trochę nieprzyjemnie. Lecimy z tym piątym poziomem. Ty, ale czekaj. I co? I na szóstym poziomie damage nam spada, ale atakujemy dwa razy szybciej. Okej, no to to się opłaca, ale dziwna jest ta jednostka w sumie, nie? Znaczy, rozumiecie, atakujemy dwa razy szybciej, więc to, że damage tracimy, to nam się dalej opłaca. Muszę, bo ciągle ta jednostka jest wyłączona. A to, aha, to dlatego, że ten dron nie wyrabia. Ulepszmy tego drona. Niech te drony tutaj, wiecie, trochę więcej działają. Ja im mogę kupić max level, a tego nie robię, nie? Niech latają i niech healują mi te jednostki, bo nie ogarnąłem. Myślałem, że te, ten jeden dron ma w zasięgu tylko i wyłącznie Sinister Titan T V Mana, a widocznie miał jeszcze więcej jednostek. Pyk, czternaście tysięcy. No i zobaczcie, ostatni upgrade osiemnaście tysięcy i będziemy atakowali dwanaście tysięcy obrażeń co zero przecinek dwa sekundy. To jest naprawdę sporo. To jest naprawdę sporo. To jest przepotężny upgrade'ik. Mi się wydaje, że my tu ciągle ledwo dajemy radę, ale prawda jest taka, że jakoś dajemy radę. <laughs> Może ledwo, ale jakoś to idzie. Co jest zmianą faktu, że ten Sinister Titan T V Man, powiem wam, to jest chyba najdroższa jednostka, jaką grałem. Naprawdę, on jest mega drogi. Pyk. I teraz, uuu, ale kosę ma teraz. <laughs> Nie, no wygląda jak totalny szef, nie? Teraz wygląda jak totalny szef z tą kosą. Mega wygląda. Nie no, fajnie, fajnie wygląda. I jaki zasięg ma. Ty, okej, ale mamy aż trzy, aż trzy pierścienie, ja nie wiem, co który oznacza. Ale jaki damage, nie? dwanaście tysięcy co zero przecinek dwa sekundy. To dla kontrastu tu mamy... O, nie ulepszyłem go na czwarty poziom. tysiąc osiemset co zero przecinek dwa i to nie jest obszarowy, a ten nie dość, że ma większy range, o pięć wprawdzie tylko, ale większy. To jeszcze zadaje e, dziesięć, pra-, no nie dziesięć razy tyle, no ale wiecie. Dużo, dużo więcej, nie? Dużo więcej. Lecimy sobie z kolejnego tak ulepszę, dlaczego nie? Ale wcześniej, zanim to zrobię, to wydaje mi się, że możemy podbić e, tych Mace Cameramenów. Tak jak mówię, oni są tańsi, więc to też jest, e, to też jest coś, co opłaca się gdzieś tam w międzyczasie nam ulepszyć. No bo tak jak mówię, oni nie kosztują aż tyle, nie? Więc nawet jak, jak macie takie drogie jednostki, to to są rac-, raczej jednostki pod późniejsze rundy, nie? No bo nie opłaca się ich stawiać na samym początku, nie? No na, na, nawet nie możecie sobie na to pozwolić na początku, bo nie macie farm.
Więc no, ale tak naprawdę wbicie z piątego w ogóle poziomu na siódmy poziom kosztuje prawie trzydzieści tysięcy, albo nawet więcej, nie? Bo czternaście tysięcy kosztuje z piątego na szósty, z szóstego na siódmy chyba osiemnaście tysięcy, więc nie wiem, czy to nie trzydzieści dwa tysiące, nie? Tak mi się wydaje, no pewien nie jestem, ale tak, no trzydzieści dwa tysiące to kosztuje, więc no, no jakby zabawa, zabawa jest dosyć droga, to jest dosyć droga zabawa, <laughs> więc pozwolę sobie jeszcze podostawiać mace cameramenów. Em, droidy, a czy drony e, są fajnie ulepszone, dwa wydaje mi się, że wystarczą, ładnie nas tutaj ratują ze wszystkich stunów, to jest naprawdę mega dobre, że on nas z tych stunów ratują. No i co? Farm póki co nie sprzedaję, ulepszam sobie na maksa mace cameramenów. A, już nie mogę więcej dostawić. No dobra, no to nie mam co zrobić, czekam po prostu teraz tylko na ten upgrade za osiemnaście tysięcy. No i pyk, mamy to. czterdziesta piąta runda. Leci dużo przeciwników, już w sumie powolutku mógłbym posprzedawać nawet tych, których tu używam do farmienia i po prostu ulepszyć, postawić zamiast nich e, tych mace cameramenów. Wprawdzie oczywiście mógłbym jesz- na jeszcze jednego takiego pozbierać, na Sinister Titan T V Mana, ale wydaje mi się, że nie ma aż takiej potrzeby. Teraz mamy dużo mace cameramenów, oni zadają olbrzymie obrażenia, ci zadają olbrzymie ob- obrażenia obszarowo, dro- drony pilnują, żeby nikt nie był na stunie zbyt długo, więc moim zdaniem kontrola jest naprawdę dobra tutaj, nie? Runda nam została do zakończenia tej przygody. Miejmy nadzieję, że się uda. Znaczy, no nie wiem, no nie, nie wiem, dlaczego miałoby się nie udać, chociaż czasami, no boję się, że po prostu dużo jednostek mogłoby mnie przycisnąć, nie? No ale powiem wam tak, jeśli chodzi o mój werdykt, nie wiem, ten Sinister Titan T V Man jest dobry, ale czy jest lepszy od Upgraded Titan T V Mana? No nie wiem, na maksymalnym poziomie pewnie tak, ale uwzględniając jego koszt, wiecie, takich Upgraded Titan T V Manów pewnie mógłbym postawić dwóch na max levelu za koszt jednego max levela w Sinister Titan T V Manie, nie? Więc pytanie, co bardziej się opłaca, nie? Pod tym względem, bo ja, ja w sumie nie wiem, ale ojejku, jak oni zadają, no dobra, no nie wiem, no. Nie wiem, nie wiem, no bo są O P, no są O P, no nie da się ukryć, ale... O, tu mamy w ogóle bossa, Nightmare'a, poziomu Nightmare, no tutaj nam się może trochę też przeciwników nazbierać, natomiast to nie jest problem, bo tak jak mówię, no mamy damage obszarowy, więc to nie powinien być dla nas jakiś mega duży kłopot, no ale zobaczymy, bo może będzie, nie? Może będzie, chociaż widzę, że ojejku, ten jest tutaj bardzo mocno e, <laughs> dociskany, natomiast e, dron ładnie działa. Dobra, został już tylko boss. No to boss teraz wpada w mace cameramenów, każdy po pięćdziesiąt tysięcy damage'a uderza, więc siedemnaście minut, moi drodzy. Nightmare na full skipie e, zrobiony, Sinister Titan T V Man e, przetestowany. E, dajcie koniecznie znać, u, ale zlagowało. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o tej jednostce i o, co wy uważacie, czy ona jest lepsza od Upgraded Titan Cameramana, czy gorsza? A jeśli tak, bo wydaje mi się, że jest lepsza, znaczy inaczej. Zadaje więcej obrażeń, tak bym powiedział. To nawet widać po D P S-ie, nie? sześćdziesiąt tysięcy, a on zadaje dwadzieścia tysięcy. Okej, zadaje więcej obrażeń, ale uwzględniając koszt jej ulepszeń, no to nie wiem, nie? To nie wiem, co jest lepsze, jeżeli uwzględnimy jeszcze koszt jej ulepszeń. Niedługo będę chciał, mówię, tutaj jakiś opening zrobić, coś popolować, bo już w sumie, w sumie mam prawie dziesięć tysięcy, więc wydaje mi się, że na kolejnym odcinku sobie zrobimy opening. Przy okazji pootwieramy wszystkie crate'y, jakie ja tutaj mam, bo w sumie trochę jeszcze Santa Crate'ów mam e, i tak dalej, więc możemy sobie otworzyć, bo w sumie nie mam tego mityka z Santa Crate'ów. A czy tej, tego Godly, nie? Tego, który jest jeden procent. No niestety, ale nie mam, więc bardzo bym chciał. Też będę czekał oczywiście z openingiem, aż pojawi się możliwość zdobycia tych nowych jednostek, które są tutaj. Um, te, to jest legendarna jednostka, to jest chyba nowa jednostka z laserem. E, jak on... Nowa jednostka mityczna, Large Laser Cameraman, no. Więc będę chciał sobie na pewno te jednostki podrobić. No i zobaczymy, czy się uda. Ja wam na razie dziękuję za uwagę, miłego dnia wam życzę. Dzięki za wszystkie suby na kanale. Trzymajcie się cieplutko. Cześć, cześć.